Cześć, siemaneczko, z tej strony Solo i witam was w kolejnym odcinku pobocznym z naszej serii Marvel Spider-Man dwa. W dzisiejszym odcinku skupimy się na gniazdach symbiontów. Mamy ich głównie teraz pięć, także musimy sobie teraz rozwalić i mam nadzieję, że będzie ciekawie, także serdecznie was zachęcam do lajkowania, subskrybowania i rozpoczynamy naszą, nasze gniazdo. Dobra, co, co tu trzeba zrobić?
Gniazdo symbionta. Lepiej je sprawdzę.
To się rozwala?
Sprzątnijmy to gniazdo w pajęczym stylu.
Aha, będziemy bomby rozkładać i że musimy teraz czasowo to rozwalić. Będą chcieli to rozpierdzielić. Ej, nie ma wypadu tamtego.
Nie mogę odpuścić! Wewnątrz tych stworów są ludzie!
Czekaj, tu trzeba naładować. Wypadł mi od tego. O, wy tak się bawicie? Też mam fajne zabawki.
Jeszcze trochę! Dawaj!
trzydzieści sekund zostało.
I bam. Dobra, coś za to mamy? Nic nie ma. Jedno znikło.
Kolejne gniazdo.
Kolejne gniazdo i trzeba postawić mu tutaj bombę.
Dobra. Chyba jestem gotowy.
Dobra, to rozpoczynamy. Oj.
Jest ich coraz więcej!
Jakoś się nie gonią do roboty. Oj, grube tu przylazło. Czas na posiłki. Wow, a mi przywalił. Ty, się nie rozpędzaj.
Muszę ich odpierać jeszcze przez chwilę!
trzydzieści sekund zostało. Wara mi od tego, co ty się tu rozgościłeś. Wow. I bum.
Świetnie!
Było gniazdo, nie ma. Co to się...
Dzięki, Spidermanie.
Wow, ale to było chore. Jesteś lekarzem?
Nie, ratownikiem.
Spider-Man nieźle cię naparzał.
Ej, jeśli tylko tak mógł to ze mnie ściągnąć, jestem wdzięczny.
No, taka była konieczność, sorry.
Wygląda na gniazdo symbionta. Muszę się rozejrzeć. Co teraz robimy?
Nie wiem! Zabezpieczmy teren!
Ło, to gniazdo ma dwa serca?
O kurde, to dopiero będzie walka.
Straszne.
Damy rady, jak nie my, to kto?
Dasz radę, Miles?
Wypieprzać mi stąd.
Nie jest lekko. Zrobię to dla ciebie, tato. Nie poddam się!
Czekaj! Bo tu mi leją. Serducho. Ty. Ty, Bolek, wypadł z tego.
Jeszcze kilka sekund! Skup się, Miles!
Wypadł mi od tego.
Ciężko było.
A daliśmy radę.
Dzięki za pomoc, Spidermanie!
To chyba kolejne gniazdo.
Niewykluczone.
Będzie bolało!
Dla niego.
Bang, bang, bang.
Trzymaj ich z dala od serca! Już prawie! Ostatnia prosta!
Dwa, jeden, bang.
Kolejne gniazdo. Wszystkie wyglądają strasznie.
I tak samo. A, jeszcze jedno. Serducho.
Salwy dźwiękowe gotowe. Do dzieła.
Dobra.
Wynocha stąd!
Nie pęk. Wow, gdzie fioletowy? Bo mi tu wypuszcza te gnidy.
Jeszcze tylko trochę!
I bang. Wszystkie gniazda zniszczone. Dobra, teraz mamy na coś jeszcze czekać, czy to już będzie to wszystko? Raczej to już będzie wszystko. Wszystkie żetony, yy, żetony bohatera już mamy zdobyte. Można sobie je prze-, przeznaczyć do naszego gadżetu. Dobra, to mamy. No. A to jest... A, możemy sobie wytworzyć. A co to w ogóle robi? No, zwiększona pojemność to jest. O. No. I tak właśnie oto wszystkie gadżety mamy już ogarnięte na full. Technologię kostiumu też mamy na full. I tylko pozostał nam jeszcze kostium. Nawet wiem, który odblokować. Ten jest ładny. O, zobaczmy sobie, jak się prezentuje. Coś tu jeszcze jest? A, to jest tego. Mm, fajne, fajne. Chyba wszystkie kostiumy mamy odblokowane od Milesa, ale nie wszystkie, bo tu już mamy jedno. Od Pita. Tu jeszcze. To jest odblokowane, to trzeba odblokować, to też trzeba odblokować. Tu już mamy jedno. Ale tak, wszystko już jest pomalutku ogarnięte. Także super. Dzielnica ukończona. Ale kostium się ładnie.
Ładnie wygląda. Tak mroczno. Dobra, czyli tak. W skrócie. Wszystkie zadania poboczne mamy zrobione, wszystkie misje, wszystko ogarnięte, gniazda symbiontów ogarnięte. Czyli w takim razie możemy ze spokojem przejść do naszej misji fabularnej już w następnym odcinku. Z tej strony się będę kłaniał, do następnego. Trzymajcie się, cześć!
Told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.